Siemanko, z tej strony mister Bebus i witam w kolejnym odcinku z fikcyjnych kwadratów. Dzisiaj zamierzam pozbierać trochę materiałów, aby wybudować dom i może już coś zaczniemy planować, budować. E, trochę drewna już mamy, także to będzie to drewno właśnie. Ale to jest jednak jeszcze za mało. Właśnie, to jest jeszcze jednak za mało. E, ale cóż. Dobra. E, więc może zacznijmy. E, zróbmy sobie siekierki. Te drewno będzie wyłącznie na przetworzenie. O, tutaj mam jeszcze więcej tego tropikalnego. Ok. Zrób, zróbmy sobie patyków. Siekierki ze trzy. E, zrobiłbym sobie już zbrojkę. Może by mi się przydała, gdy trafimy na kolejne potwory. Hełmik. I jeszcze buty. Tak, buty. Dobra. Ubierzmy się. <laughs> Zobaczmy, jak wyglądam. <laughs> Może być. Okej. Patyki schowamy, drewno też. Nie, te może się przydać na razie. I dobra. Lecimy pozbijać drzewa. E, wymyśliłem sobie, albo sobie jednak ustaliłem, że wybuduję domek w innym miejscu niż, niż miałem to zrobić. A mianowicie domek będzie stał na tej górze, właśnie tak. Ponieważ myślę, że ta góra będzie w sam raz do obserwacji tych wszystkich krajobrazów, będzie wszystko pięknie widać, a zejście nie będzie takie trudne. Tutaj też góra jest ładna. Całkiem, całkiem. Więc pozbijamy, pozbijemy, zbijemy trochę drewna, które nam tu przeszkadza w budowie. Pozbieramy jeszcze trochę innych materiałów. Będziemy musieli poszukać szkła. Chociaż pustynia, w pustyni chyba zaczynałem, to gdzieś tam pójdziemy. W tamtą stronę się wybierzemy. Pozbieramy trochę e, właśnie piasku na e, szkło. No i będziemy zabierać się za budowę domu w końcu. Dobra.
No, musi takie duże rosnąć te drzewo. Może przestawię to sobie na jedyneczkę. Okej, o taką. Dobra. Więc już wypuściłem, e, może nie wypuściłem, a wrzuciłem. Zła stąd. E, wrzuciłem e, odcinek z Crossfire'a. No i będę teraz kręcił, znaczy nie w tym momencie, ale będę kręcił e, teraz sam jakby same pojedynki. Będziemy się pojedynkować, walczyć, strzelać i potem mam nadzieję, że to się spodoba. No i potem może zaczniemy nagrywać jeszcze coś innego. Zobaczymy. To jeszcze przed nami. Okej, siekierka nam zaraz się skończy. O, tam jest właśnie pustynia. To, że gram na tym farze trzydzieści dwa, to bardzo pomaga. Wszystko lepiej widać, każdą górę. E, z jaskini, tej co ostatnio byliśmy, wróciłem już sam, trochę pozbierałem, ale jak widzicie też raz zginąłem, bo levela niestety nie mam takiego jak był. Po prostu nie dałem rady. Kry- creepery chyba mnie rozwaliły. Ale wszystko zachowałem, nawet trochę więcej chyba mam. Dobra. Wszystkie sadzonki pozbieram. Sadzonkami będziemy przepalać. Wszystkim chyba tak samo się przepala, tak samo długo. Dobra, już drewna się robi, patrzę dużo, już dwa staki mamy. Właśnie. Mam nadzieję, że nie słychać tych samochodów za oknem, co jeżdżą. Okej. Tu będzie trzeba nam wyrównać teren. Chyba do tego poziomu. Tu mi się nie podoba trochę, ale cóż. Tak, wyrównamy tutaj trochę teren. Na razie nie, ale za chwilę. Dobra, jeszcze trochę drewna pościnamy. Pójdziemy po łopatę, wyrównamy teren. No i może trochę jeszcze pobawimy się z potworami.
Uuu, tam coś jest. Fajna dziura. Okej. Jeszcze trochę drewna. Kolejne duże. Chcę ściąć, żeby mi nie przeszkadzało w budowie. Potem bym musiał ścinać i w ogóle. Lepiej chyba zrobić szybciej. Tu było drewno właśnie. Okej. Więc chyba starczy. Jeszcze te, te jedno drzewo może zetniemy. I coś zaraz będziemy kombinować z domkiem. Nie wiem, czy domek nagrywać jak buduję, czy nie. Hmm. Sam nie wiem, zobaczę. Zobaczę, ile mi to wszystko zajmie. Może tam będę trochę, troszkę e, utnę tego materiału. Okej, idziemy teraz po łopatę. Hmm, szkoda, że tu nie ma wody. Kurde. Wiedziałem, gram na peaceful. Lol, ale ze mnie lama. Dobra, idziemy jednak do domku. Łopatę, wyrównamy teren. Chyba nawet miałem jakąś łopatę. Jeszcze mi chyba została. Albo robiłem nową. Hmm, albo jednak nie mam. To se zrobimy. Mam nadzieję, że jedna wystarczy. Tu, gdzie teraz jestem, też coś chcę wybudować. O, noc się zbliża. Też chcę sobie coś wybudować, ale właśnie nie chcę tutaj robić domku, bo tutaj miejsce może jest fajne, ale nic ciekawego za oknem by nie było. Same płaskie tereny, a stamtąd będzie nawet fajnie to wyglądać. Tu zrobimy sobie jakiś może magazyn, tu przejścia różne, tajemnicze skrytki czy coś w tym stylu. Dobra, połóżmy się spać. O. I po, polecimy. Zapomniałem żarcia wziąć. Może nam wystarczy na razie.
Dobra, jedziemy. O, owca. A, mam, mam łóżko. Latające liście. Śnieg. Czy ja naprawdę miałem tak ścinać? No tak. Tutaj zrobimy coś w takim stylu. Że jeszcze trochę. O tak o. Właśnie tak. Jeszcze trochę tutaj chcę. Nie chcę, żeby to było za równe, ale nie chcę też, żeby było za bardzo odstające, żeby mi nie przeszkadzało po prostu. Dobra, i to resztę zetniemy. To już nam nie będzie potrzebne. Pięknie. Ej, dobra. E, dzisiaj może jeszcze nagram Crossfire'a, ale jeśli nagram Crossfire'a, to pewnie dzisiaj już nie wrzucę, tylko jutro. No, ale zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie. Kurczę, coś mi myszka się zacina. Ta, tak więc kończymy powoli tu niszczyć ten syf i zaczniemy, przejdziemy może jednak do budowy. Właśnie, okej, skończone. Teraz budowa. Tu takie odstające gówienko. Szczerze bym to do tej pory ściął jakoś. To mi się nie podoba kompletnie, ale już tak zostanie. Zostawię, znaczy się. Dobra. I zbudujmy sobie domek. Wejście, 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 wejście będzie do naszego domeczku. Chyba z tej strony jakoś zrobimy tutaj schodki, wejście. Będzie ładnie. Czyli zróbmy sobie wejście tu, w tym momencie, w tym miejscu znaczy. Może zróbmy tak.
Tu będzie może wejście. Będzie korytarzyk. Yy, zaraz sobie to zaplanujemy. Będzie korytarzyk szedł. Może dirtem na razie zaznaczę korytarz. Właśnie będzie taki korytarzyk szedł. O tak o, mniej więcej. I tutaj będzie już się robić taki jakby, jakby taki pokoik już taki większy. Coś w tym stylu. Mogłem od razu deski kłaść właśnie. Włóżmy sobie od razu deski. E, deski, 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 deski. Zrobimy ściany te takim kolorem desek. Mm, o tak o. Postawmy tu, tu i tak. Właśnie tak. Tu będzie okno, a raczej okna. Będą chyba dwa takie pojedyncze. Tu będą okna. Będzie takie jedno, jedno takie okno będzie. Od środka będzie trochę inaczej wyglądać, wiem. Tutaj będzie szedł taki filar jakby. Hmm. Tu mi trochę te wejście tak średnio się podoba. Ojej. Hmm. Zrobiłbym jednak to chyba tu. I tu bym drewno chyba dał jednak. A to jeszcze do przodu. Coś w tym stylu. Tu jednak damy tak samo. Czyli coś w takim stylu. Ten korytarz jest za długi. Tak, bardzo długi. Więc go zniszczymy. Zrobimy trochę krótszy.
O. Teraz postawimy sobie tak i tak. To zniszczymy. Zniszczymy dirt. Dobra, widzę, że to nie ma sensu, że to trochę długo zajmie. O, właśnie takie będzie wejście do naszego domeczku. E, to trochę długo zajmie, tak więc e, myślę, że będzie lepiej, jeśli, jeśli po prostu skończę to sam. I będziemy widzieć się, jak już będzie to skończone. Także e, zapraszam was na końcówkę. No i czekajcie. Okej, jak widzicie, e, jest ciemno, a ja jeszcze nie skończyłem swojej budowy, e, ale postanowiłem, że e, pójdziemy teraz się pofajtować, a swój budynek skończę po nagraniu i przedstawię go wam, jak już będzie skończony w następnym odcinku. Wypad, pająk. Dobrze, że mam zbroję, to mnie nie zabije tak szybko. No wypad. Nie chce mi się z tobą męczyć. Dobra. E, tutaj nie wiem czemu pochodni nie ma. Właśnie. Trzeba zrobić pochodnie, bo tu nie ma. I zaraz pójdziemy się pofajtować. Co ja robię? Pójdziemy się pofajtować. Fuck. Dobra. Oświetlimy sobie tutaj trochę. Wiem, że tu było oświetlone. Nie wiem, czemu już nie jest. Chyba ja zgasiłem. Nie wiem po co. Na dole chyba jest. Zrobimy sobie e, miecz. Czy, czy, czyk. Mieczyk właśnie. Te rzeczy na razie odłożę. Niepotrzebne mi są. E, mączka kostna była mi potrzebna do... O, nie mam miejsca. Świetnie. E, była mi potrzebna po prostu do... No, do drzewek, żeby te drzewka e, urosnąć. Zróbmy sobie mieczyk i pójdziemy załatwić trochę gnojków.
Myślę, że jeden nam starczy. Na jedyneczkę go sobie walniemy. Zjemy. Tak, tam już widać zarysy mojego domku. Dzisiaj nie pójdziemy tam. Znaczy, już tam w pewnym sensie byliśmy. Co jest? Czekajcie, może trochę zmniejszę na zwykły far. Dobra, okej. Powinno być dobrze. Gnoju, czemu nie mogę cię zabić? Nie mogę go nawet dotknąć. Coś się zbugował. Naprawdę? Zabić go nie mogę. What the fuck? Co tu się dzieje? Wiem, co zrobimy, wiem, co zrobimy. Zrobimy sobie łuk, przyda nam się. Eee, mamy nicie i potrzebne nam są patyki. Łuk robiło się chyba coś takiego. Właśnie, okej. I weźmy se strzały, których... Właśnie, których nie ma. E, mam nadzieję, że jest jasno. Specjalnie rozjaśniłem. A, jeszcze tu może. Nie, tu też jest rozjaśniony. To już jest na maksa. Więc jeśli, jeśli coś będzie słabo widać, to już dalej nie dam rady zrobić. Ta, na farze lepiej się fajtuje. Fuck, to ten gnojek. Trzeba go zgładzić. Pięknie zrobiliśmy to jak assassin prawdziwy. Ninja, kurde. Z zaskoczenia, z wyskoku. O, glinę mamy, fajnie. E, stąd brałem piasek. Stąd brałem piasek. Tutaj ta świnia była zablokowana. Może ja sobie też zabiję. O, już wstaje dzień. Wstanie dzień i e, będę kończył, bo i tak materiał wyszedł znowu dłuższy. E, no. Skończymy. Teraz to nam creepery nic gnojki nie zrobią.
Z taka zbroja możemy kozaczyć. Jeszcze by mi się przydały diaksy do zrobienia enchantingu. Bo ciągle mam jakiś tam level i ciągle umieram, umieram i tracę swój level. No chodź tu. Patrzę, mądry jesteś, nie skakałeś na, na chama, co? Nie, no. Jaka sucz. Jaka sucz. Nie wierzę. Ta, to jest nasz domek. Okej, to by było na tyle. Ym. Dzięki, że oglądaliście. Do zobaczenia w następnych odcinkach. No i trzymajcie się. Tam mam strzałę w brodzie. No, trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć.